Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami w naszym już comiesięcznym rytuale wielkiego ujawnienia edycji boxa Pure Beauty. Tym razem przed nami niezwykła edycja, bo jest to edycja urodzinowa BIRTHDAY, jakże wielka, ogromna. Wspólnie z Agatą postanowiłyśmy zaprosić do nagrania tego filmu Natalię, która jest naszą miłośniczką, a zarazem klientką. Dzień dobry, Natalia, cześć.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich.
Cześć Natalio.
Cześć.
Natalia, powiedz nam, jak Ci się podoba graficznie to pudełko?
Pudełko jest piękne, jest w sumie w moich ulubionych motywach, bo najbardziej lubię takie motywy graficzne, które pojawiają się na pudełkach właśnie jakieś roślinne czy zwierzęce. Także grafik się postarał na urodziny. <laughs> Super, bardzo mi się podoba.
<laughs> Świetnie. To skoro jesteśmy już przy Twojej osobie, to może powiesz nam, jaki pierwszy produkt znalazłaś w boksie urodzinowym BIRTHDAY?
Pierwszy produkt, który zwrócił moją uwagę, to jest krem Fit Skin. To jest krem, który przede wszystkim co zwróciło moją uwagę, to to, że poleca go Justynka, a zawsze te kremy, które poleca Justynka, bardzo przypadają mi do gustu <laughs> z jej rekomendacji, dlatego pierwsze, co zwróciłam na niego uwagę, podoba mi się jego skład, z tego względu, że ja mam na przykład wrażliwą skórę, więc zwracam na to bardzo uwagę. I co? Jest on fajny, bo jest w sumie bezzapachowy, co dla osób alergicznych myślę, że jest dużym plusem. Jest to okluzyjny krem do twarzy. I tutaj w ulotce właśnie możemy przeczytać, że on zawiera witaminy i oleje. No to idealnie mi się wydaje teraz na porę roku, która będzie, ale również to jest też fajne, że on, tutaj możemy przeczytać, że on spłyca zmarszczki, <laughs> także na te pierwsze zmarszczki mam nadzieję, że będzie idealny. Także no, będę go testować na pewno z wielką radością, bo akurat mi się kończy krem, który teraz używam, także mam nadzieję, że będzie w porządku.
Super.
Kolejnymi produktami, które znalazły się w naszym urodzinowym pudełku, był to jeden z trzech losowo wybranych produktów z marki SoFlow. Nie wiem jak wy, ja uwielbiam markę SoFlow. To jest mój number one, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów i mega się zawsze cieszę, jak te produkty się pojawiają. U mnie działają rewelacyjnie i mają zawsze przepiękne zapachy. Mi się trafił szampon wygładzający do włosów po keratynowym prostowaniu. Moje włosy są z natury mega proste, więc takich zabiegów nie potrzebują, ale producent tutaj podaje, że można go stosować jako codzienną pielęgnację, dlatego ja sobie wybrałam właśnie ten szampon dla siebie.
Już Malwinka też wącha. No przepięknie, one mają zawsze właśnie takie owocowe, intensywne zapachy, które mega później długo zostają w ogóle na włosach. No ja dzisiaj też myłam w ogóle włosy produktami SoFlow, także dla mnie number one. Ja mam szampan po keratynowym wygładzaniu. Co masz, Malwinka?
Ja mam przedłużający świeżość włosów i on pachnie faktycznie zdumiewająco, energetyzująco i tak owocowo. Natalia, a Ty co tam masz?
A ja mam maskę z glinką redukującą sebum, taką do skóry głowy.
Także też ciekawy produkt.
Tak. Mhm. Jeszcze ma adaptogeny, także dość fajnie.
Ja uwielbiam apli- Ja uwielbiam aplikatory, jeżeli chodzi o SoFlow, tak samo czy w peelingu, czy właśnie też jestem ciekawa tej maski.
Mhm.
Dosyć wygodnie właśnie aplikację na skórę głowy.
Tak, już kiedyś też używałam właśnie i, i jest to wygodne bardzo z tym dzióbkiem.
<laughs> Dokładnie. Kolejnym produktem, który znajdziecie w boksie Birthday, to e, żel pod prysznic kokos od marki Only Bio. I ja Wam powiem szczerze, że ja tę serię uwielbiam. Mieliście okazję jakiś czas temu, to już było kilka ładnych boksów wstecz, poznać e, balsam do ciała właśnie kokosowy od Only Bio i to był mój faworyt, do którego ja wielokrotnie e, wracałam, więc tym bardziej cieszę się, że znalazł się w tym boksie żel pod prysznic również kokos. Mam nadzieję, że zapach jest równie piękny jak w przypadku balsamu, zaraz powąchamy. Tak, ten zapach jest
Mhm.
Pachnie tak samo.
identyczny.
Tak, fajnie.
Dokładnie, jest cudowny, taki kojarzący się z śmietankowym ciastkiem z posypką kokosową. <laughs> Także idealnie do urodzin, <laughs> torcik śmietankowy z kokosem. E, Mam nadzieję, że będzie równie dobrze pielęgnował moją skórę jak balsam. Będę testować, będę próbować. No i tutaj mamy dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, więc myślę, że jak najbardziej na plus. No i wygodna pompka. To w tych, balsa-, w tych żelach pod prysznic właśnie lubię dodatkowo, że możemy sobie dozować to w postaci pompki, nie przelewamy, nie wylewamy, dozujemy tyle, ile potrzebujemy. No i ten zapach.
Kolejnym produktem to produkt, który ja też wybrałam i który zwrócił moją uwagę, to jest tusz Max Factor dwa tysiące kalorii, ale to jest jakaś nowa odsłona, bo z tego co ja kojarzę, to ten tusz już jest bardzo długo na rynku i powiem szczerze, że ja osobiście nigdy nie miałam okazji go testować, jestem jego bardzo ciekawa, bo znam dużo opinii i dużo moich znajomych go używa, a teraz w nowej odsłonie, no bardzo jestem ciekawa tego produktu. I jeszcze tutaj y, właśnie y, też myślę to, że ta szczoteczka jest taka ciekawa, także Także myślę, że już od jutra zacznę go testować, bo mój obecny <laughs> tuż jest na wykończeniu. Także ten box w ogóle się idealnie wpisał w to, co potrzebuję. <laughs> Czyli większość produktów, które mi się kończą, akurat w tym boksie się znalazły.
Uzupełnisz zapasy.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Cieszymy się.
Dokładnie.
Kolejnym produktem, który znalazł się w naszym boksie urodzinowym, jest to marka Bioliq i jest to odmładzający serum z retinolem na noc. Myślę, że też fajnie się trafiło w tym okresie, ze względu na to, że teraz idealnie jest też stosować retinol. Pamiętajmy, żeby nie stosować tego serum codziennie, jeżeli ktoś nie ma tolerancji, tylko co kilka dni i super możemy sobie przygotować skórę do jakichś większych zabiegów. I co tutaj mamy? Mamy, łączy tutaj czysty retinol zero przecinek trzy procent i retinoid nowej generacji. <clears throat> Retinoidy nam tutaj działają na zmarszczki, mamy tutaj odmładzenie, także myślę, że będziecie zadowolone. Ja sobie osobiście jeszcze spojrzę, jaką on ma konsystencję olejową. Także jak ktoś lubi, pięknie pachnie. Przepięknie, powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona, bo zazwyczaj, przynajmniej ja mam takie doświadczenie, że te sera z retinolem mają taki specyficzny zapach, a ten pachnie tak słodziutko i super się wchłania. Zostawia taką powłoczkę, także będzie idealny. Ja na pewno będę stosować, bo chcę przygotować buzię do zabiegów takich mocniejszych.
Mhm. Ja również sięgnę po niego z pewnością. I teraz przejdziemy do pielęgnacji skóry pod oczami. Mamy tutaj markę Efektima, seria Wege, płatki pod oczy w jakże takim pięknym, opalizującym kolorze, który również dodaje blasku i uprzyjemnia aplikację. Mamy tutaj wersję kurkuma i pietruszka, które mają zredukować oznaki zmęczenia, rozjaśnić cienie, też opuchnięcia redukują pod oczami i też zmniejszają, minimalizują widoczność zmarszczek, więc są to płatki, które przygotują nas na przykład na jakieś wielkie wyjście bądź na e, nowy dzień po ciężkiej nocy. Mamy tutaj masę pozytywnych, aktywnych składników, takich jak ekstrakt z korzenia kurkumy, pietruszki, witaminy, kwas hialuronowy, e, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo dobroci i jest to produkt wegański. Także płatki pod oczy u mnie zawsze mile widziane.
To jeszcze ja teraz może z, z pod oczów <laughs> przejdźmy na inną część ciała. Chodzi mi o pielęgnację włosów, bo w tym boksie znalazły się dwie fajne rzeczy. Jedna to w ogóle byłam zaskoczona, szczotka. Yy, To jest szczotka z Only Bio. To jest szczotka w takim fajnym fuksjowym kolorze, także to też mi przypadło do gustu. Natomiast yy, testowałam ją już, przyznam się, i faktycznie jest super, bo oprócz tego, że yy, ma te takie metalowe, tradycyjne jak w szczotkach wypustki, to jeszcze ma pod spodem włoski, więc faktycznie czesanie nią to jest no, duża przyjemność, bo nie ciągnie aż tak bardzo. Testowałam też na córce, której włosy się bardzo plączą, także jesteśmy obie <laughs> zadowolone z tej szczotki. Natomiast do szczotki jeszcze test, i testowałam też już, w pudełku znalazła się galaretka do laminacji włosów Stars from the Stars. Bardzo ciekawy produkt. Przede wszystkim pierwsze, co się zachwyciłam jego zapachem, bo jest super i dla mnie jest no, wspaniały i fajny, zostawia zapach też na włosach.
Mm.
To nie tak, że tylko kosmetyk pachnie, ale faktycznie włosy, włosy też nim pachną. Konsystencja no, taka galaretkowata, tak jak tutaj producent obiecuje. Jest do każdego rodzaju włosów, czyli jeżeli ktoś tam zna swoją porowatość włosów, to tutaj akurat tym produktem może użyć go nieważne, czy ma wysokoporowate, czy niskoporowate włosy. To też jest fajne. Wydaje mi się, że nie obciąża włosów. Jest efekt natychmiastowy, mają być włosy nie puszące się, mają być włosy sypkie, więc, i, więc myślę, że ten efekt będzie zadowalający. Jeszcze fajnie jest też to, że w tych produktach z reguły ten skład jest naturalny i tak jak tutaj producent mówi, jest dziewięćdziesiąt osiem procent naturalnych składników. Więc ja te produkty Stars bardzo lubię. Już testowałam w pudełkach, także myślę, że z tego też będę zadowolona.
Natalia, powiedz mi jedną rzecz, bo mnie to zaciekawiło, a używałaś, bo ten produkt ma takie mega drobinki, one zostają na włosach.
Tak.
To jest widoczne, czy nie?
Wiesz co, y, używałam wczoraj na córce. Nie, nie. Wiesz co, ona ma jasne włosy, ale nie zauważyłam. Musiałabym sprawdzić jeszcze na swoich, ale on się dość dobrze spłukuje.
Bo to się mega świeci.
Nie, ja nie zauważyłam, żeby to zostawało. Wiesz co, włosy są fajne, takie sypkie, fajnie się rozczesały. Przynajmniej moja córka ma włosy cienkie, yy, gęste, ale cienkie i te włosy się jej bardzo plączą, tak w połowie długości. Po tym rozczesały się super i no są po wysuszeniu, były takie mięciutkie, takie faktycznie sypiące się. Mi jest też ciężko stwierdzić, jak będzie na moich włosach, bo ja mam ciemne, ona ma jasne, ale ja nie widziałam tutaj tych drobinek. Wydaje mi się, że to się wszystko tak spłukuje, ewentualnie może tylko taki efekt gdzieś, yy, nie wiem, odbijający światło ewentualnie.
Glow.
Tylko trzeba pamiętać, że to trzymamy jak maskę. dziesięć piętnaście minut tutaj. Także to na taką, na taką pielęgnację sobotnią.
Będziemy testować.
<laughs>
U mnie dzisiaj wjeżdża ta maska. <laughs> Ta galaretka, tak.
I ja na sobotnią pielęgnację zostawię. Dobrze, kolejnym produktem, który znalazł się w naszym pudełku, jest marka Mia, którą ja osobiście lubię. Jest to nawilżający tonik All in One i ten tonik jest, tonizuje, odświeża, nawilża, koi, oczyszcza, przywraca naturalne pH. Mamy tutaj hydrolat z kwiatów czarnego bzu, hydrolat z konopi, ekstrakt spiruliny, kwas hialuronowy, kwas mlekowy i betulinę. Także to będzie taki stricte produkt nawilżający dla skór suchych, ale myślę, że ja na przykład posiadaczka skóry mieszanej też będę z niego zadowolona. <clears throat> Także fajne opakowanie, takie minimalistyczne, także nie wiem jak wy dziewczyny, ale u mnie z doświadczenia te rzeczy jak toniki, płyny micelarne strasznie długo schodzą, także tu będzie idealna pojemność do testów.
Tak, bardzo poręczne to jest, naprawdę.
Tak.
Więc ja też y, cieszę się właśnie z takiej pojemności.
Ja lubię wszystkie w ogóle toniki, które się pojawiają.
I przyjemnie pachnie.
Hydrolaty, toniki bardzo lubię, używam, więc jestem zadowolona, że coś takiego też jest w boksie. Chociaż dużo osób ma dużo zapasów, nie wiem, ja właśnie jestem osobą, która zużywa dużo.
Dokładnie.
<laughs>
Ja, ja mam dużo zapasów ze względu na to, że tak jak wspomniałam, dla mnie one jakoś schodzą dosyć wolno, mimo tego, że używam tego codziennie.
Okej. Słuchajcie, kolejnym produktem, a raczej produktami, bo mieliśmy przed chwilą kolorówkę, będzie również kolejna kolorówka. Jest to nowość w Pure Beauty, marka Nudestix i ich zjawiskowe, wystrzałowe produkty do makijażu. Część z Was otrzymała właśnie jeden z losowo wybranych produktów pełnowymiarowych do marki, od marki Nudestix. Mnie się trafił podkład tak, w takiej kredce, można powiedzieć, w takim mm, sztyfcie. Spotkałam się po raz drugi w ogóle z, w swoim życiu z podkładem w sztyfcie, ale ten naprawdę zaskoczył mnie. Pokażę Wam na mojej twarzy, bo przede wszystkim myślałam, że on jest dla mnie za ciemny, ale po rozsmarowaniu on się dosłownie wtapia w moją skórę, robi się niczym takie masełko, nawilża. Czyli jeżeli macie problem z takimi suchymi skórkami, które nawet po peelingu są widoczne gołym okiem, to myślę, że ten podkład y, po prostu je zamaskuje, bo on jest taki nawilżający.
Mhm.
Mam wrażenie, że moja skóra jest jakby e, nawilżona tak, jakbym zmieszała podkład z kremem nawilżającym. Więc w tym przypadku nawet Ten kolor, który wydawał mi się za ciemny, nie jest za ciemny, ale no to jest kwestia tego, ile nałożymy tego produktu. Możemy go nałożyć punktowo, możemy go nałożyć na całą twarz. Ja nakładam punktowo tylko w miejscach, w których potrzebuję. Dziewczyny, jakie produkty Wam się trafiły? Opowiadajcie.
Co masz, Natalia?
Ja mam, ja mam szminkę z temperówki,
O, super.
ale e, też czytałam, że może to być nie tylko szminka do ust, ale również jest to taki ołówek, który można gdzieś coś podkreślić e, tym kolorem. E, mam kolor Mystic.
O, czyli taki delikatny, jak masz chyba tam na, na, na tym opakowaniu.
E, tak, ja go nie otwierałam.
O tak. Czyli taki nudziak.
Tak, tak. Właśnie widziałam, że w ogóle tutaj raczej chyba takie e, kolory były nieszałowe, tylko właśnie takie stonowane.
Okej. Uniwersalne bardzo, do każdego typu cery pasującego typu skóry. Także otwieraj. A Agata, ty co masz w międzyczasie?
Ja spróbuję otworzyć.
<clears throat> Ja mam róż, ale słuchajcie, jestem tak zadowolona. Nie z tej strony otworzyłam. On jest w takim sztyfcie i on się wydaje ciemny, wiecie co, ale ja go testowałam i on będzie taki ciemny, zrobimy taki test, ale słuchajcie, to ma pędzelek. On jest tak mięciutki i to się tak fajnie wsmarowuje. Tylko że ja już mam inny po prostu teraz i może tego nie być widać, ale to jest przegenialne.
O ja. Mhm.
To jest tak, tak jak mówisz, tak jak przy tym podkładzie, to jest tak mięciutkie i tak aksamitne i mówię, wydaje się ciemny, ale jak już się nałoży i właśnie tym pędzelkiem, bo ten pędzelek jest po prostu mięciusi, jest cudowny, super się wtapia w skórę. Ale wiecie co, ja muszę powiedzieć o opakowaniu, ono jest cudowne. Nie wiem, czy zauważyłyście, tu jest lusterko.
To tak.
Także mega, mega to jest zapakowane. Ja jestem zadowolona, także ja się cieszę, że trafił mi się właśnie róż, uwielbiam takie produkty i testowałam go w sobotę na imprezę, super się trzymał.
No to ja tutaj, ta szminka tak samo, jest taka delikatna bardzo konsystencja i faktycznie czym tam mocniej się, można ją fajnie rozetrzeć, super się tak blenduje.
No, ja jestem też bardzo zadowolona.
Kolor nie wiem, czy widać.
Hmm? Tak, jest taki nudziakowy. I nałożysz mniej, to jest jaśniejsza, nałożysz...
Tak, dokładnie, dokładnie tak. I jest tutaj w, ta standardowa zatyczka, która była przy nim, ale w opakowaniu jest od razu również temperówka do niego.
Odwieczny problem, gdzie jest temperówka.
No właśnie.
Ale w sumie fajnie, bo można od razu zatkać, nie? Można z tamtego zrezygnować, zatykania i można zatkać sobie tym i
Mhm. Świetnie.
także fajno. No i przede wszystkim to opakowanie.
Jesteś zadowolona.
<laughs> Łatwo będzie znaleźć w torebce.
Tak. <laughs> Dokładnie.
Kolejnym produktem, który część z Was będzie miała okazję testować, zakupując box urodzinowy Birthday, to płynna pomadka do ust marki Koki. Jest to płynna pomadka, która bardzo dobrze jest napigmentowana, ma e, cudowny, energetyzujący kolor i macie okazję przetestować ją właśnie w miksie kolorów, które idealnie sprawdzą się na wyjścia na przykład jesienno-zimowe. Także taka pomadka również może Wam się trafić.
Dobrze, kolejnym produktem, jaki znalazł się w naszym pudełku, jest to suplement diety Ojono. I tutaj mamy suplement w postaci trzyfazowej tabletki, który wspomaga zdrowy sen. Jeżeli macie teraz w okresie jesienno-zimowym problemy, możecie sobie wypróbować. Tutaj w składzie mamy melatoninę, witaminę B sześć, kozłek lekarski, melisę lekarską, głóg oraz męczennicę cielistą. Ale pamiętajcie, korzystając z takich produktów, najpierw fajnie byłoby się skonsultować czy z lekarzem, czy z farmaceutą, czy możecie w ogóle stosować takie suplementy. Także tutaj najpierw zadbajcie o informację, czy możecie, a później testujcie.
Słuchajcie, kolejnym produktem, który znalazł się w boksie Birthday, to produkt, który z pewnością osłodzi i upiększy Wam testowanie e, tych kosmetyków wszystkich z naszego boksa, bo jest to marka, manufaktura, polska manufaktura przede wszystkim, Alta Saska i ich jakże urocza, przepiękna śliwka w czekoladzie. Jest to kandyzowana śliwka, oprószona kakao i ręcznie oblana belgijską czekoladą, która ma mm, przyjemnie rozpływać się na podniebieniu, yy, dając takie rozkosznie słodkie doznania smakowe. Ja będę właśnie w tym momencie po raz pierwszy testować tą śliwkę. Już o niej tyle dobrego słyszałam, że muszę, chociaż wiecie, chociaż kąsik. <laughs> Ona jest bardzo ładnie zapakowana, także ja próbuję. Mm. Śliwka z wierzchu jest niezwykle chrupiąca, ona nie jest ciągnąca, nie jest gumowa. Ta czekolada faktycznie jest gruba, belgijska, bardzo, bardzo aromatyczna. Mm. A wnętrze, wnętrze śliwki nie jest zmielone, tylko czuć tutaj tą mm, śliweczkę, także no dziewczyny, ja zajadam, wy opowiadajcie. <laughs>
Ja będę jadła później, bo jak mi powchodzi w aparat, to będę tu źle wyglądać.
Mhm.
<laughs> Także zjem, jak skończymy.
Aha.
Uwielbiam śliwkę w czekoladzie.
Dokładnie.
Kolejnym takim produktem, który jeszcze zwrócił moją uwagę w tym boksie wyjątkowym, była sól do kąpieli. Ja bardzo lubię tego typu produkty. W ogóle lubię produkty do kąpieli. Sól Westlab już miałam okazję testować w innym boksie, ale miałam całkiem inny zapach. Teraz trafił mi się Zapach z eukaliptusem, także jestem bardzo ciekawa. Biała wierzba, eukaliptus i arnika, to jest mój zapach. Też macie taki?
I to mam ten sam. Ja mam ten sam, co ty.
Tak.
<laughs>
Tak, ja lubię takie niestandardowe połączenia, czyli właśnie gdzieś tam jakiś eukaliptus, jakieś kwiatowe zapachy. Sole z Best Lab są o tyle fajne, że faktycznie te składniki są naturalne w nich. I myślę, że no teraz na takie zimowe wieczory, taka relaksująca kąpiel w takiej soli, no na pewno umili czas.
Dokładnie. Ja mam inną wersję, ja mam wersję Zen, która jest z olejkiem cedrowym, neroli i szałwią, więc mam nadzieję, że mnie, e, dzisiejszego wieczora wyciszy i ułoży do snu. <laughs>
Tak, to jest fajne właśnie, bo sól jest bogata w, w magnez i ona jest na bazie soli Epsom, także jeżeli komuś jest znane są właściwości tej soli, no to, to faktycznie ta kąpiel będzie nie tyle, nie, też, nie tylko relaksująca, ale też taka zdrowotna.
Mhm. Dokładnie. Będziemy się kąpać, pluskać. <laughs>
Dobrze, lecimy dalej, e, dziewczyny. Kolejnym produktem e, z naszego pudełka jest marka Rosedia i tutaj mamy mleczko do demakijażu. Już pierwszy kolejny plus za wielkość, także minimalistyczne opakowanie. Lubię aplikatory z pompką, są dla mnie wygodniejsze i szczerze muszę zobaczyć zapach. Jak na Rosadię, delikatny, mleczko jest przyjemne.
Mhm.
Powiem Wam, że takie chłodzące. I co tutaj mamy? Mamy olejek z pestek dzikiej róży, olejek z drzewa różanego, olejek lawendowy z pozdrowieniami dla naszej Zuzanny, która kocha zapach różany. Jeżeli ogląda, to wie, o co chodzi. Także myślę, że będziecie zadowolone. Jeżeli lubicie mleczka do demakijażu, ja powiem osobiście szczerze, że ja za mleczkami nie przepadam, nie wiem dlaczego. Jak wy?
Mhm. Ja stosuję ogólnie, em, płyny do makijażu i żele, e, do mycia, aczkolwiek mleczka już dawno nie miałam, więc, e,
No.
Ja też właśnie miałam.
szczerze jestem tak zadowolona, że jest, bo tak jak mówię, ja już prawie o nich zapomniałam, więc tym bardziej się cieszę, że będzie okazja przetestować.
Mhm. Tak.
Tym bardziej, że nie, nie stosowałam.
To ja mam właśnie mhm. To samo mam właśnie spostrzeżenie.
Tak, to będzie właśnie też doskonałe.
Mhm. Że właśnie dawno nie było mleka i, i faktycznie jest to taki, taka teraz większość albo płyny micelarne, albo jakieś inne tam do mycia, a mleczka to troszkę tak jakby wyginęły.
Tak, dlatego będziecie zadowolone, on będzie właśnie też idealny dla suchych skór, prawda? Bo mnie osobiście właśnie, dlaczego ich nie lubię? Mnie zazwyczaj zapychają takie produkty. Dlatego właśnie wolę czy żel, czy płyn micelarny, ale dla posiadaczek skór suchych to będzie idealne rozwiązanie. Z połączeniem z tonikiem już mamy zestaw.
Tak.
Super. I jeszcze krem na koniec, <laughs> okluzyjny.
Tak, dokładnie.
Serum i krem, wszystko jest. <laughs>
Wszystko jest. Płatki pod oczy.
Tak.
Dokładnie. Słuchajcie, doszłyśmy praktycznie do końca naszego pudełka. Mam tu jeszcze jeden, ostatni, słodki umilacz, e, wszelkich, e, testowanych, e, i tutaj, e, przyjemnościowych pielęgnacji. Mamy tutaj manufakturę cukierków i jakże uroczy, wspaniały, ręcznie wykonany lizak z dedykacją, z naklejką trzecie urodziny Pure Beauty. Każda z Was znalazła w swoim boksie takiego właśnie lizaka w miksie kolorów i kształtów. Kształty będą serduszkowe, kwiatuszkowe, a smaki od koloru do wyboru będzie naprawdę ich dużo. U mnie się trafiło Tutti Frutti. Jeśli chodzi o manufakturę cukierków, to jest to polska firma wytwarzająca słodkości z najwyższej jakości. Kolory lizaków są uzyskiwane poprzez zastosowanie tylko i wyłącznie naturalnych barwników i są napowietrz-, poprzez napowietrzanie karmelu. Wyprodukowane są ręcznie, bez glutenu, bez laktozy, bez konserwantów i bez pochodzenia zwierzęcego, czyli są też to produkty wegańskie, jakże urocze, jakże piękne. Ja jestem zachwycona. Myślę, że moje dzieciaki również będą. <laughs>
Szkoda zjeść. Słuchajcie, ja jak, do, jak
No dokładnie.
Tak.
dostałam pudełko, od razu je schowałam, żeby dziecko mi nie zabrało tego lizaka, żebym miała e, nagrać do filmu, także dzisiaj będzie na nią czekał. Ciekawe, czy będzie chciała go zjeść.
<laughs> Dokładnie. Natalia, co sądzisz o takich produktach dodatkowych w boksach, oprócz kosmetyków?
No powiem tak, że to są takie miłe umilacze, tak? Bo fajnie otworzyć boks i zobaczyć coś innego i wow, tak? Yy, więc taki, ten lizak dokładnie też tak jak Agata musiałam schować, <laughs> bo moja córka też już ma na niego chrapkę.
<laughs>
Yy, więc no, miłe to jest, jeżeli coś dostajemy właśnie nie kosmetycznego, tylko coś takiego jeszcze, co albo możemy komuś podarować bliskiemu, albo same gdzieś tam spałaszować, <laughs> jak tą śliwkę. <laughs>
Super. A powiedz jeszcze nam, jak Ci się ogólnie cała zawartość teraz już po tym filmie, jak Ci się podoba, czy jesteś zadowolona, czy uważasz, że ten boks jest faktycznie takim boksem urodzinowym, takim, który zadowolił Cię i spełnił Twoje oczekiwania?
Tak, ja jestem bardzo zadowolona z tego boksa. Myślę, że każdy produkt będę używać. Yy, jedynie co to mm, myślę, że yy, mogłoby być jeszcze więcej. <laughs> Nie no, żartuję.
A.
<laughs> Nie no, jest, jest super, naprawdę. Yy, dla mnie akurat ja osobiście jestem taką osobą, że faktycznie zużywam, bo zużywam i sera, i kremy, i toniki, więc dla mnie ta, te produkty, y, które są takie do tej pielęgnacji codziennej, y, fajnie jak się w boksach pojawiają często.
I tutaj no myślę, że wszystko. Szczególnie jeszcze właśnie mi się spodobało to, że są te inne dodatki, że też pomyśleliście o nas, bo tam czasami się gdzieś przewijają w komentarzach, że coś innego, coś innego, nie tylko kosmetyki. Także no, szczotka na przykład, czy właśnie takie umilacze, naprawdę, no ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona zawartością.
Super, to się bardzo cieszymy i oczywiście zachęcamy Was wszystkich do zasubskrybowania naszego kanału, do komentowania, do lajkowania. Też odwiedzajcie nasze social media, bo za jakąś chwilkę będą pojawiały się posty na temat właśnie tych wszystkich produktów. Odwiedzajcie też naszego bloga. Dziewczyny, ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie tutaj opinie Wasze na temat tych produktów. No i co? I dziękujemy, widzimy się niebawem. Ściskam Was mocno.
Tak, i przede wszystkim, przede wszystkim chcielibyśmy Wam podziękować za te trzy lata, bo dzięki
Dziękuję.
Tak,
Wam jesteśmy. Także to są nasze trzecie urodziny, no i dziękujemy.
dokładnie tak.
Dzięki, Natalia, i do
Wszystkiego dobrego. Buziaczki.
Dziękuję Wam bardzo, było mi bardzo miło.
zobaczenia. Nam też, do zobaczenia.
Pa, pa, pa.
Dzięki, do zobaczenia, cześć.